No, jesteśmy na demonstracji e, prounijnej. Za chwilę będzie przemawiał Lech Wałęsa.
Powiedziałem, że zwyciężymy. Ci, co byli wtedy ze mną, przypominam im, a tym młodszych informuję. Ale wtedy ta walka trochę inaczej wyglądała. Bo wtedy my walczyliśmy
Przepraszam, przepraszam. Przepraszam bardzo.
nie z generałem Jaruzelskim, Kiszczakiem, z ubekami.
Przepraszam.
My walczyliśmy z systemem o nowy system.
Przepraszam bardzo.
Ja im często mówiłem, jesteście takimi łobuzami, bo system wam na to pozwala.
Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo.
Walka nasza zwyciężyła i ustanowiliśmy system trójpodziału władzy.
Przepraszam. Przepraszam bardzo. Przepraszam. Przepraszam bardzo.
Dzisiaj musimy walczyć z ludźmi, którzy psują ten system. A więc ta walka jest inna.
Przepraszam bardzo.
Inna i innych argumentów potrzebuje.
Przepraszam.
Na razie nie wymyśliliśmy dobrych metod walki. Na razie spotykamy się, ale też wielu po takich spotkaniach mówię, no właściwie to, to nie ma sensu. Ci ludzie, którzy dzisiaj kierują państwem, to wielkie nieszczęście dla Polski. Byliśmy różnie, hańba! Mieliśmy różnych rządzących, mordowali nas nawet, ale nie zabrali mora- moralności, nie zabierali politycznych, nie dzielili nas tak przede wszystkim. Nigdy żaden wróg, kto kierował Polską, nie podzielił narodu, jak dzisiaj ta władza podzieliła. Ponosimy okropne straty w układzie międzynarodowym. Jak, nasz, jak na, o nas mówią. I dlatego, szanowni państwo, musimy na tych spotkaniach, szczególnie ci, którzy prowadzą, mówią do was, musimy zrozumieć, musimy zrozumieć czasy, w których dzisiaj przyszło nam żyć.
A powtarzam, te czasy wymagają innych metod walki. Ja jestem już za stary, dobijam do osiemdziesiątki. Ja się pisałem na, tamten, na tamtą epokę, na przewalczenie systemu i tego wspólnie dokonaliśmy. Teraz jestem już trochę zmęczony, ale kiedy widzę, co się dzieje, jeszcze próbuję włączać się.
Troszkę na bok może pani stanąć. Ale można, trzymać można.
I dzisiaj, gdybym się włączył, powiedział wam bym to samo, co wtedy powiedziałem.
Muszę pani przodem do publiczności stanąć.
Zwyciężymy i to bardzo szybko. Ale, ale słuchajcie, ale, ale w tam, ale w tamtym czasie, w tamtym czasie nie mogłem wprost tego powiedzieć, bo musiałem być zlikwidowany. Nie mogłem powiedzieć, że walczę z systemem. Nie oszukiwałem was, ale żeby zwyciężać, musiałem to ukrywać. Dzisiaj jest inna sytuacja. Dzisiaj, gdybym miał powiedzieć wam, byłbym gotów, ale jak mówię, no wiek mi na to nie pozwala. Ale co bym wam zaproponował? Musimy mieścić się w klasie demokratycznej walki. A jeśli tak, to musicie odzyskać prawo do zmiany od suwerena. To suweren musi wam dać prawo na zmiany, na wyrzucenie tych ludzi. Na razie nie macie tego.
Oj, torebka.
I dlatego też co proponuję ja? Otóż musicie, aby zwyciężać, pozbierać podpisy za tym, by zmienić tą władzę. Ale podpisów musi być więcej, niż oni zostali wybrani. Jak tego dokonacie, nabywacie prawo do zmiany. Oczywiście oni nie będą się chcieli temu podporządkować, ale wtedy nabywacie prawo, by siłowo dokonać tego, bo macie prawo suwerena. Dzisiaj tego nie możemy zrobić, bo nie mamy prawa suwerena. Jak było, tak było. Suweren wybrał ich. Dlatego odzyskajcie prawo od suwerena, a ciąg dalszy bardzo szybko nastąpi. I dlatego na takich spotkaniach trzeba o tym mówić, byśmy się przekonali nawzajem, byście uwierzyli w to, co robimy i dokąd zmierzamy. W tamtym czasie ja o to bardzo zabiegałem, nawet byłem podejrzany, że chcę być dyktatorem.
No pani weźmie rękę.
Nie, ja zabiegałem,
No ale pan mi po głowie
No ja mam w telewizji kamerę, no co pani robi?
zabiegałem o to, żebyście mi uwierzyli, razem ze mną szli do przodu.
Przeszkadza pani.
I tak się stało.
To nie zabawa jest.
Uwierzyliście mi, mogłem prowadzić.
Dla pani zabawa.
Zachwiano wiarę w te we mnie, zrobiono mnie agentem właśnie po to, żebym nie mógł, bo ja się wiedziałem, że będę musiał się im przeciwstawić. Dlatego zniszczyli mi trochę autorytetu i jestem stary, więc nie mogę tego poprowadzić. Jestem przekonany, że tu jest paru ludzi zdolnych, młodych, którzy Pójdą tym, tym torem. I na takich spotkaniach, żebyście przychodzili, bo tak nie, nie przychodzicie często, no, nudno pogadali, poszli i koniec. Dlatego, że na tych spotkaniach przywódcy musi, muszą o tym mówić, musi, muszą mówić, w jakim miejscu jesteśmy i co mamy robić, by jak najszybciej doprowadzić do tych wielkich zmian. Tak. Ale słowa to nie, słowa to nie. Słowa to nic nie da, oni lekceważą. To oni, oni tego nie zauważą, oni sobie na urlop pójdą. I dlatego nie, nie. Dlatego, że mamy metody walki, mamy stare, a one są nieskuteczne w naszych czasach. I żeby były skuteczne, przywódcy mają wam razem z wami wymyśleć metody skutecznej walki i wtedy bardzo szybko zwyciężymy, a jednocześnie będziemy się rozumieć, jak idziemy i czy jesteśmy razem. Tego Państwu życzę i tyle, co chciałem Państwu powiedzieć.
Patrząc tutaj na, na Państwa flagi i patrząc również na to, że są, jesteśmy.